Dwie ucieczki. Tak, zaczynamy sobie z tej pozycji, z running mana. Kolana przy sobie, bark i szyja blisko, broda blisko, tak żeby on nie miał tutaj miejsca. Moja ręka dotyka do mojej nogi. Tak? Nie chcę robić czegoś takiego, że tutaj mam niby łokieć przy żebrach, tak? Ale on może wejść pod ten łokieć i mi zrobić jakiś podchwyt. Tak więc to jest bez sensu. Więc staram się być tutaj chroniony w miarę. Tak? On jest z tyłu i zaczyna podchwytem tutaj wchodzić pod moją rękę. Ja popełniłem błąd, więc blokuję jego dłoń, otwieram i teraz przesuwam się nogami. Czyli pierwsza ucieczka to będzie ucieczka nogami, druga ucieczka będzie ucieczką głową. Więc będę miał dwie, dwa wyjścia, tak? Zaczynam się przesuwać i zaczynam uciekać tutaj do żółwia. Więc staram się zawsze biodrami jak najdalej od niego, po to, żeby on nie gonił mnie, nie wszedł mi za plecy. Jak ja będę tutaj w tej samej pozycji i teraz podniosę dupę do góry, to on whacza nogę i wchodzi mi za plecy. Więc tutaj bez sensu jest ta ucieczka. Dlatego staram się uciec daleko od niego, tak, do żółwika. I druga ucieczka jest, gdy on kontroluje moją głowę i tutaj gdzieś idzie poduszenie. Nie może dwóch jakby rzeczy naraz kontrolować. Jeżeli tą rękę chcę głębiej włożyć, to prawdopodobnie już jest daleko od mojego biodra. Ja teraz blokuję jego rękę, tak? Dobrze jest sobie podać do drugiej po to, żeby uciec głową, tak? Ja lubię troszeczkę zaprzeć się na tym łokciu po to, żeby przesunąć bark i przesunąć głowę do przodu, tak? Czyli jestem w tej pozycji znowu, tylko teraz idę do przodu i zaczynam rolować. Tak? Może do gardy, może przeroluję aż na drugą stronę. Różnie bywa. Tak? Przesuń się. Więc gdy mamy tu tą pozycję, jego dwa takie główne ataki, tak? To albo bliżej bioder jest, albo bliżej głowy. On chce złapać seatbelta, jeżeli mu dam od razu, tak, to on od razu łapie i teraz już nie mam wyjścia. Ale zanim on połączył ręce, wtedy istnieją ucieczki. Jeżeli on połączy ręce, no to jest już bardzo ciężko. To tak jakby ucieczka już zza pleców. Dlatego staram się tutaj zamknąć te przestrzenie. Tak, chowam ręce, chowam szyję. Tak, czasami możecie tak leżeć, możecie tak, ale tutaj teraz najczęściej w ten sposób wygląda ta pozycja. Kiedyś Saulo Ribeiro w ogóle tutaj pokazywał, ale teraz już raczej stosuje się tą pozycję.
I gdy on idzie do mojej głowy, to prawdopodobnie jego środek ciężkości będzie szedł właśnie nad tą rękę, po to, żeby ta ręka była głęboko. Nie daję mu połączyć rąk. On chce połączyć ręce, ale ja tu ciasno się trzymam, tak? Staram się uwolnić. Czasami też jego drugą rękę, bo ona już tu jest, drugą rękę też blokuję. I teraz mam wybór, tak? Czy uciekam biodrami, czy uciekam barkami. Ja czuję, że on nie obciąża moich bioder, więc raczej będę szedł tutaj do przodu, więc przesuwam się barkiem do przodu i idę dupą do góry. I czasami nawet mogę przytrzymać jego rękę po to, żeby ją tutaj nawet obciążyć, tak jakby do omoplaty, albo czasem wrócę do gardy, może nawet do jakiegoś trójkąta. Nie daję mu double under tutaj. To jest najgorsza możliwa sytuacja, jak ja wrócę do gardy. Więc jeżeli jeszcze on nie połączył rąk, to ja przynajmniej ląduję w takiej pozycji, tak żeby jemu było trudniej. Tak. Gdy uciekam biodrami, no to ja chcę zabrać tą jego rękę z moich bioder. I wtedy mogę uciec. Jeżeli on trzyma moje biodra, o, jest bardzo ciężko. Więc ja zabieram, hop, uciekam i tu od razu chowam się do żółwia. On prawdopodobnie będzie podążał za mną, ale ja chcę uciekać do żółwia. I najczęściej jest tak, że jak uciekam do żółwia, a on jest nadal w tej pozycji, to zaczynam już siadać do gardy, szukam podchwytów, może już z jakiejś motylej gardy zacznę go naciągać. Więc takie główne dwa wyjścia, dwie ucieczki. Tak, przy pierwszej ucieczce ja staram się podchodzić nogami. Dobrze jest nawet na początku zrobić ten ruch, że się przesunąć, że ruszyć biodra, a przy drugiej ucieczce zrobić ten ruch, ruszyć barki. Tak? Bo jeżeli w miejscu będę próbował, może być bardzo ciężko. Więc ja muszę zrobić sobie przestrzeń. I często jest tak, że właśnie blokuję rękę, uciekam, hop. Barkiem jestem z przodu. Zabieram rękę z biodra, hop, biodrem jestem z przodu. Wtedy te ucieczki działają. Lecimy.